Udziec z indyka się robi, a my idziemy na spacer. Dzień dobry, dzień dobry. Zaczynamy vloga niedzielne popołudnie. Prawdopodobnie będzie to łączony vlog z niedzieli i poniedziałku.
Dalej.
2, 3, 4.
Idziemy sobie na pobliski plac zabaw. Jeszcze mamy dosłownie pół godziny, może 40 minut do rozpoczęcia godziny policyjnej, więc trochę pójdziemy się przewietrzyć. I przy okazji Ania jest ze mną, to może Ania zechce powiedzieć za chwilkę, bo bardzo często pytacie w komentarzach i na Instagramie, jak dziewczyny radzą sobie w szkole i czy nadal jest tak super ekstra kolorowo i jak to wygląda no, ich oczami.
Nie rób hopsa.
Juli z nami nie ma, Julka stwierdziła, że zostaje w domu i gra na konsoli.
Ogląda.
<laughs> A ogląda coś, tak? Jakiś film. No, a my spacerujemy. Więc Ania, jak tam?
Dobrze.
Cały czas w porządku?
Tak, cały czas w porządku.
Z językiem jak?
Jest coraz lepiej.
Coraz więcej rozumiecie.
Tak.
No i sprawdziany od siebie też mogę powiedzieć, że przynoszą z dobrymi rezultatami, więc myślę, że jest w porządku. A koleżanki jak? Fajne?
Ta, fajne. Ja idę cię złapać.
Haja, dziękuję.
O, jaki wysoki teraz jesteś. Tam, tam. No to chodź, złapię cię. Tam, tam. No.
No chodź.
Jedziesz?
Jeszcze górskich widoczków dzisiaj nie pokazywałam, ale słodzinki malutkie są.
Jak mu ogonek merda.
No. Zapowiadali u nas... Idziemy. Chodźcie. Czekajcie, bo przejście. Zapowiadali u nas, niby straszyli takim ścisłym lockdownem, ale sami przeciągali decyzję, bo nie wiedzieli, jak to ugryźć, bo możliwości było dużo, wiecie. Lockdown z otwartymi szkołami, lockdown z zamkniętymi, sklepy takie otwarte, siakie, takie, kombinacji było 1 200 000. I koniec w końców nie wprowadzili lockdownu, tylko zamknęli duże sklepy powyżej chyba tam 20 tysięcy metrów powierzchni. Więc na razie zostaje wszystko tak, jak jest. Mam nadzieję, że może tak pozostanie. Wiecie, że nas po prostu nie zapuszkują w domach. Bo tak naprawdę tutaj za chwilkę zaczynają się ferie zimowe. Ten tydzień jeszcze dzieci chodzą do szkoły, nie Ania? I od następnego poniedziałku.
Tak. Tak.
Chyba 2 tygodnie wolnego.
Tak, 2 tygodnie.
Więc naprawdę by była kicha, żeby na akurat ferie zamknęli nas w domach. Wracamy do domu, bo już czas.
Kicha, bo robi się coraz cieplej. Przyszły roztopy, przyszła odwilż. Chciałoby się pospacerować, bo dzisiaj jest naprawdę przyjemnie. 10 stopni, mimo tego, że już wieczór. A tu 18 i do domu. Także jak jesteście z Holandii, bo dużo, dużo ludzi z Holandii mnie ogląda, to się cieszcie, że macie tą 21 czy tam którą, <laughs> bo to robi ogromną różnicę. O, tak tutaj wyglądają osiedla w naszej okolicy, jakby ktoś był ciekawy. Jeśli smakuje tak jak pachnie i jak wygląda, to będzie mega dobre. Wygląda tak. Bardzo łatwy przepis. Jeśli będzie smaczne, to zostawimy przepis w opisie. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Witamy kolejny dzień. Za mną bajzel do posprzątania. Zaraz się za to zabieram. Gabryś już na drzemce. Jest koło godziny 11. Zacznijmy może od tego, że serdecznie Was witam w tygodniu vlogów. Od dzisiaj, to jest od poniedziałku do piątku na pewno, a może i do weekendu zobaczymy. Będę dodawać codziennie na kanał popołudniami, wczesnym wieczorem, późnym popołudniem daily vloga. Dzisiaj mi było strasznie ciężko jakoś tak od rana się zabrać, już 11, ale powiem Wam, że w ostatnich dniach nasz najmłodszy synek kompletnie przestawił sobie dzienną rutynę. Wstawał bardzo późno, bo około 10, 11. Drzemka w dzień też była bardzo późno, bo około godziny 4. Jak wstał, to była prawie 6 i znowu szedł spać na noc bardzo, bardzo późno i znowu wstawał i to takie, wiecie, błędne koło. Więc dzisiaj stwierdziłam, że dość, przerywamy to, bo tak być nie może. Obudziłam go rano, wstał i tak naprawdę był już dość znacznie niedospany, więc koło 10 już poszedł na drzemkę. Szybko wstanie, ale i szybko pójdzie spać wieczorem i wrócimy do takiej normalności, bo inaczej to się nie da. Czego jeszcze wczoraj nie powiedziałam, to wczorajszy indyk, słuchajcie, wyszedł przepyszny. Zostawiam przepis na dole, tak jak powiedziałam, wypróbujcie, jeśli lubicie takie soczyste, miękkie, ale rozpływające się w ustach mięso, po prostu poezja, to musicie wypróbować ten przepis. Naprawdę. Niebo w gębie. A tego jeszcze Wam nie mówiłam. Mamy... Ej, fokus. Fokus. Wróć. Jest. Mamy plany już na lato, na wakacje. Plan jest całkiem, całkiem przyjemny i byłoby fajnie go zrealizować. Naprawdę bardzo bym się cieszyła. Bardzo mi na tym zależy, żeby nam po prostu wyszło tak, jak planujemy, taki jaki jest pomysł i żeby udało nam się to zrealizować. Za tegoroczne wakacje moje i wasze trzymam kciuki, żeby nie wprowadzili nam jakichś zakazów, nakazów, lockdownów i żeby nas nie uziemili w mieszkaniach i żeby można było w miarę normalnie to lato sobie zorganizować.
Ja tu o lecie gadu gadu, ale właśnie mi się przypomniało, że tutaj leżą. Mam do pokazania Wam jeszcze połowę mojego holu zakupowego z wyprzedaży. Chodźcie! Dobra, najpierw może Wam pokażę H&M. To jest tylko kilka rzeczy dla naszego dwulatka. I później Zarę. Zarą jestem tym razem trochę rozczarowana. Później za chwilkę Wam zresztą powiem dlaczego. Pierwsza rzecz z H&M-u to 5 par skarpetek. Skarpetki z tymi kropeczkami takimi antypoślizgowymi, bo nasz maluch no nie za bardzo chce biegać w kapciuszkach, więc tutaj po tych kaflach, żeby wiecie, się nie ślizgał, to takie skarpety. Wzięłam jeszcze dwupak bluzeczek, taką białą i tutaj granatową z H&M-u też i rozmiar 98 na 104, ale one są ogromne. To jest 104 i to takie, powiem Wam, no według mnie całkiem <laughs> duże 104, więc te bluzki no jeszcze troszkę na niego muszą poczekać. I ostatnia rzecz to piżamka. Piżamka w takie wozy strażackie. U nas no auta są, słuchajcie, najlepsze na świecie po prostu. I 98 na 104, ale ona jest troszkę mniejsza i jest przede wszystkim, zobaczcie, wąziutka jest ta bluzeczka, co ja się z tego bardzo cieszę, bo Gabriel jest chłopcem bardzo wysokim, ale bardzo drobnym, bardzo szczuplutkim i większość rzeczy na nim tak naprawdę wisi. No a tutaj jest naprawdę wąziutka ta piżamka. No i do tego takie zwykłe bawełniane piżamkowe spodnie ze ściągaczem na dole. Dobra, lecimy z Zarą. Takie a la jeansy, tylko że to leginsy, wiecie, <laughs> wciągane na tyłek. Dziewczyny bardzo lubią te spodnie, one mówią, że są mega wygodne. I one kosztowały całe 9,95. Rozmiar mam 164, jest dobry na moją Anię, więc tak, takie spodenki. Bardzo fajne, zresztą bardzo miły jest ten materiał, fajne są. Później mamy takie dwie bluzeczki, mam jeszcze niebieską, ale niebieska jest już w praniu. One są z takim tutaj, widzicie, rozszerzeniem z jednej i z drugiej strony. Tylko jest teraz wygniecona, ale jest ciekawa. Fasonem jest naprawdę ciekawa, jednak kupiliśmy rozmiar 164, czyli teoretycznie powinny być dobre, a są ogromne, bo są na mnie za duże. Więc no, przypuszczam, że poleżą sobie jeszcze w szafie i po prostu poczekają, aż dziewczynki do nich dorosną. Kolejna rzecz to takie czarne dżinsy z poprzecieranymi nogawkami, długie. To jest model Mom Jeans, rozmiar też 164 i na Anię pasują jak ulał. Fajne, bo są takie, wiecie, luźniejsze, wygodne. Bardzo fajne są te spodenki. Kolejna rzecz to taka koszula, na którą ja bardzo czekałam, a niestety jestem zawiedziona. Zacznijmy od tego, że tak, koszula tutaj u góry, ona jest bardzo luźna, wręcz taki oversize. Tutaj jest ściągnięta taką gumką, bardzo przylegająca. No i tutaj też jest taka na dole dość dopasowana. Sam krój jeszcze, no, może być, ale przybliżę, żeby oddać ten kolor. Ona jest taka kremowa, ale wpada w taką morelę, a na zdjęciach ona miała być biała.
Biała w takie właśnie drobne kwiaty, więc przyszło mi zupełnie co innego. Jestem trochę zawiedziona, bo na zdjęciach na modelce wyglądała jak po prostu normalna, klasyczna, dopasowana, satynowa koszula. No ten kolor średnio się w nim czuję, ale może latem, jak się cera trochę opali, też będzie to wyglądało lepiej, więc zostawiam ją sobie. Mój mąż mówi, że krój jest w porządku, że to wygląda ładnie. No, ale kolorem jestem niestety troszkę zawiedziona. Może uda mi się znaleźć zdjęcie i pokażę Wam, jak miała <laughs> wyglądać, a jak wygląda. Ostatnia rzecz, taka krótka, zwiewna, luźna sukienka. Tutaj z takim dość głębokim dekoltem, ale wiązana sznureczkiem, więc fajnie, nic tam, wiecie, nie wyłazi, wszystko dyskretnie. Tutaj z takimi falbanami. Kupiłam ją z myślą o lecie i o jakichś wypadach nad jezioro i tak dalej. Jest dość luźna, oversize'owa, workowata, niestety, no ale nad jezioro może być. Więc tyle, jeśli chodzi o zakupy, o wyprzedaże. Czaję się jeszcze na jakieś fajne sukieneczki, takie na wiosnę dla dziewczyn i widziałam, że na przykład Name It albo H&M mają takie fajne koszulowe sukienki. I myślę do cienkich rajstopek, do jakichś ładnych butków, takich za kosteczkę na wiosnę będzie bardzo ładnie. Muszę poszperać, popatrzeć, może coś wybiorę, bo dziewczyny lubią chodzić w sukienkach, a szczególnie Ania. Ania jest strojnisia do maksa, więc myślę, może jeszcze im coś wybiorę. Cieszę się, że dziewczyny się zaklimatyzowały, że tutaj też już mają jakieś koleżanki, nawiązują nowe znajomości. Mówią, że cały czas jeszcze z koleżankami na takie luźne tematy rozmawiają po angielsku, ale że mają w klasie też jakąś dziewczynkę, która po angielsku za bardzo nie mówi i gdy ta dziewczynka mówi do nich po francusku, to już też coraz więcej rozumieją i już są w stanie coś odpowiedzieć, albo na przykład łączą język angielski z językiem francuskim. No, więc teraz przypuszczam, muszą po prostu pokonać tą barierę mówienia w kolejnym języku, próbować i jakoś to pójdzie. Najważniejsze, że one same z siebie są zadowolone i że im się podoba i że są tak pozytywnie nastawione, bo wiecie, jakby się zraziły na początku, jakby im się nie podobało, to dalej byłoby im ciężko. A tutaj póki nastawienie jest fajne, pozytywne, no to myślę, będzie wszystko dobrze. Ja tu gadu gadu, a na kuchence jedzenie mi się odgrzewa na obiad, także śmigam zaraz, bo mi się przypali. Ale chciałam tylko powiedzieć, że mam nadzieję, że taki daily vlog o wszystkim i o niczym, taki babski, taki luźny Wam się podobał. Jeśli Wam się podobał, to oczywiście będzie mi bardzo miło, jak zostawicie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych vlogach. Buźka, pa!